Powitać wszystkich. Tak, wiem, dawno się nie widzieliśmy, nie słyszeliśmy. No niestety czasami bywa tak, że choćby się bardzo chciało, to nie można być w wielu miejscach naraz. Pewne sprawy tutaj no, nabrały takiego moje osobiste biegu, że no, niestety musiałem się nad tymi sprawami bardziej skupić. Więc musicie wybaczyć moją nieobecność. No niestety nie, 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 nie zawsze się da być wszędzie tam, gdzie by się chciało być. I mam pełną tego świadomość, że was zaniedbałem. Z góry przepraszam. Słuchajcie, niemniej jednak powitać wszystkich standardowo i cieszę się, że mogłem do was tutaj przemówić po dłuższej mojej nieobecności. Słuchajcie, ostatnimi czasy dużo się słyszało o atakach hakerskich, tak? Ostatnio została zhakowana, no nie wiem, tutaj yy, firma Visa, tak? Firma Visa, Corp, yy, znaczy yy, Federacja Płatnicza Visa, bardziej można tutaj powiedzieć, gdzie w niektórych bankach w Polsce trzeba było wielu klientom poblokować karty, że, żeby po prostu yy, nic im tam nie uciekło skąd, tak? Yy, po, po prostu był jakiś duży atak hakerski, duży wyciek danych. Yy, tak samo nie tak dawno wyciekło około sześć milionów rekordów z prywatnych kont użytkowników właśnie portali społecznościowych, między innymi no, chociażby tych takich najbardziej popularnych. Także to jest bardzo duże zagrożenie. Też tutaj właśnie du- dużo się na ten temat ostatnio naczytałem i mało tego, nie będę już tutaj pokazywał, ale na moim prywatnym profilu na Facebooku zaczęły mi przychodzić dziwne posty z, oznaczone z, mo-, z, post, o, gdzie moi znajomi byli oznaczeni, że na przykład, no nie wiem, ulegli ciężkim wypadkom, tak? Czy, czy jakieś inne tego typu posty, gdzie tak z ciekawości na takim drugim komputerze yy, sprawdziłem sobie, co to jest, od razu wyskoczyła informacja, że ta strona jest yy, niebezpieczna. Więc najprawdopodobniej klikając na takie coś możemy pobrać jeszcze jakiegoś większego syfu, zasyfić sobie ten komputer i, i po prostu ktoś może później sobie sczytywać nasze wszystkie dane. Tak, wszystkie nasze loginy, nasze hasła, wszystkie nasze, mieć dostęp do naszych zdjęć, filmików, jakichś tam, nie wiem, innych prywatnych rzeczy, które później w dość niecny sposób może wykorzystać. Jejku, jak tu światło, to pa-, też słońce patrzy, to nie będzie widać. Słuchajcie, ja może trochę wam powiem, chociaż wiem, że się dużo o tym mówi i dużo się o tym powtarza. Niemniej jednak no myślę, że tak czy inaczej warto to jeszcze tak utrwalić z mojego punktu widzenia, taką pigułkę dać, jak tutaj trochę się w tym internecie zabezpieczyć, tak? No i oczywiście nie zawsze się to uda, no bo jeżeli będzie jakiś zdolniejszy haker, czy nawet informatyk, czy matematyk, no to on te nasze zabezpieczenia po, wcześniej czy później połamie. Niemniej jednak zawsze możemy mu trochę tę robotę utrudnić, no i trochę zwiększyć to nasze e, bezpieczeństwo e, w sieci.
Słuchajcie, pierwsza rzecz. Hasła. Ustalanie haseł. Jak my te hasła u-, powinniśmy ustawiać? To powinno być hasło silne. Co rozumiemy przez hasło silne? Hasło silne powinno zawierać wielkie, małe litery, cyfry, znaki specjalne. I przynajmniej osiem znaków. To jest, to jest silne hasło. Tutaj możemy kombinować naprawdę na wiele sposobów, tworząc takie hasło, no właśnie z wykorzystaniem tych wszystkich znaków, naprawdę możemy solidnie nasz, nasz komputer, nasz login, nasz, nasz login do portalu społecznościowego zabezpieczyć. Co jeszcze? Zabezpieczajmy też hasłami komputery. Nie tylko nasze portale społecznościowe, ale też zabezpieczajmy dostęp do, do, do komputera. Zawsze to, to utrudni sprawę potencjalnemu hakerowi, który na przykład będzie chciał się do nas podłączyć, jeżeli powiedzmy, no nie wiem, korzystamy z hotspota gdzieś powiedzmy w jakiejś restauracji, pubie czy galerii handlowej, tak? Jeszcze nawiążę do tych hotspotów. Druga kwestia, kolejna kwestia. Bardzo Was proszę, że jeżeli ustawiamy te hasła, to nie róbcie jednego podstawowego błędu, bo ja sam to zauważyłem, że wielu ludzi za hasła ustawia sobie swoje daty urodzenia, daty urodzenia swoich najbliższych, nie wiem, imiona swoje, swoich najbliższych, imię psa, kota. Nie róbmy tego. Pierwsza rzecz, jaką bym ja właśnie zrobił, próbując włamać się na czyjś na przykład portal społecznościowy, to właśnie wpisywałbym kombinację dat urodzenia. Ja tak na przykład kiedyś wszedłem na komputer mojej siostry. Po prostu wpisałem jej datę urodzenia, od razu poszło. Chciałem, potrzebowałem coś z jej maila, chciałem jej udowodnić, że źle zabezpieczyła maila. Po dacie urodzenia nie udało mi się na tego maila wejść, po jakimś tam innym symbolu nie udało mi się wejść, ale wpisałem imię jej najlepszej koleżanki. Co się okazało? Bingo. Wszedłem i mogłem sczytać całą jej pocztę, skopiować całą jej pocztę, jeszcze jej zaśmiecić jakimś innym syfem, który jakby coś tam kliknęła, to mógłbym jej zainfekować komputer. Tak, także też tutaj proszę na to zwrócić yy, uwagę. Oczywiście nie będę już powtarzał tego, że nie klikamy w podejrzane linki, bo to już mówi się o tym cały czas, a niemniej jednak i tak to powtórzę, nie klikamy w podejrzane linki, tak? Żadne te y, typu, że no nie wiem, coś kupiliśmy, nie kupiliśmy, trzeba kliknąć, trzeba dopłacić, no bo wtedy może być naprawdę duże nieszczęście. Nie, nawet nie tylko zainfekowany komputer, ale może też, możemy też stracić y, oszczędności swojego życia. I też się wiele osób na to nacięło. Co jeszcze? Ja Was też bardzo proszę o jedną rzecz. Jeżeli już sobie robimy, tworzymy hasła, to robimy i tworzymy hasła takie, jakie takie, żebyśmy mogli zapamiętać. Nie zapisujmy nigdzie haseł, czy to na komputerze, czy to w jakimś notesie, czy to na jakiejś kartce, na jakimś pendrive'ie. Nie róbmy tego. Nie róbmy tego, bo to może kiedyś zginąć i po prostu ktoś to może wykorzystać, tak? Nie zapisujmy też haseł gdzieś tam w telefonach, w smartfonach, naszych kontaktach, tym, tym bardziej pinów do kart.
Także, także też tego nie róbmy. No bo później mogą być z tego tytułu no, nie, nieprzyjemności, zwłaszcza jak na przykład ktoś nam ukradnie telefon albo my ten telefon zgubimy. Oczywiście telefon również zabezpieczamy, tak? No teraz są bardzo dobre zabezpieczenia telefonów, więc nawet chociażby te linie, nasze linie papilarne, więc, więc naprawdę jest się później ciężko dostać do takiego telefonu. No chyba że potencjalny złodziejaszek go sobie rozbierze na części pierwszej, na przykład wyjmie kartę pamięci i wtedy na przykład, no nie wiem, nasze zdjęcia, filmiki sobie yy, z tej karty pamięci pościąga, czy też dokumenty, które mamy tam zapisane. I zwróćcie uwagę na jedną rzecz jeszcze. Zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać, chyba nie będzie. O, może będzie. O, o trochę teraz widać. Ja mam zaklejoną kamerkę w laptopie. Ja mam zaklejoną kamerkę w laptopie z tego powodu, że no raz się taką sytuację sam naciąłem. Jak też miałem tam taki osiedlowy internet w moim poprzednim miejscu zamieszkania. Miałem podłączoną kamerkę, oczywiście ona była odpalona, wycelowana na mnie. I nagle przychodzi mi na gadu gadu powiadomienie od mojego kolegi. Zobacz, co ci wysłałem na twojego maila. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra, odpalam tego swojego maila, ja patrzę, a tam moje zdjęcia, które sobie siedzę przed komputerem i które właśnie z tej kamerki mi on porobił. Pierwsze, i mi wszystko wytłumaczył. Nie zabezpieczyłeś hasłem komputera, nie zabezpieczyłeś hasłem jeszcze jakiegoś tam, nie wiem, innego hotspota, nie zabezpieczyłeś i, i przede wszystkim nie wyłączyłeś kamery, jeżeli nie korzystasz na przykład ze Skype'a czy, czy, czy Messengera, tak? No i on sobie po prostu włamał się na mój komputer przez tą sieć osiedlową i porobił mi zdjęcia z tej kamerki. Na całe szczęście nie były to żadne jakieś kompromitujące zdjęcia mnie, po prostu, no, że tak powiem, moja buzia się tam pokazała. Także też tutaj uważamy. I kolejna kwestia, też wspomniałem o tym przed chwilą. I starajmy się nie korzystać z hotspotów w galeriach handlowych, w sklepach, w restauracjach, pubach, nawet w hotelach bym to ograniczył, tak? Zawsze ktoś może coś tutaj nam się podłączyć, zawsze ktoś coś może od nas, że tak powiem, wycyganić i, i wtedy też mo, mo, może się nam na taki komputer włamać, czy też telefon, tak? Z takiego hotspota. Też jest to możliwe. Więc też tutaj na to u, uważamy. Generalnie no, zauważyłem, że ostatnio bardzo dużo tych ataków hakerskich się dzieje i to naprawdę no już instytucje bankowe, no blokowanie kart klientom to, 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 to już jest naprawdę sytuacja dość poważna. W moim banku też ten wyciek danych nastąpił z tej kart Visa. Musiałem też po, szybko pobiec, zobaczyć, czy mojego konta nie zablokowali, na mojej karty nie zablokowali, tak na szczęście nic takiego nie miało miejsca. Druga sprawa, to co wcześniej w wcześniejszym filmiku mówiłem o pieniądzach alarmowych. Starajmy się też, no wiem, że to wygodne, bo sam korzystam z karty, tak? Ale starajmy się może właśnie więcej tą gotówką płacić niż tą kartą, tak? Wtedy też Zostawiamy po sobie jak najmniejsze ślady, bo wszystko, co robimy w internecie, tak, pozostawia po nas jednak ten ślad, czy to na portalu społecznościowym, czy dokonując przelew na, na, na konto, czy no nie wiem, rozmawiając przez Skype'a, Messengera, zawsze gdzieś tam coś się e, zapisuje i ktoś, no niestety niepowołany, może z tego e, skorzystać. Hmm, także też tutaj uważajmy. Ja na przykład na swoim pro-, o, prywatnym profilu na Facebooku praktycznie staram się nie umieszczać swoich prywatnych zdjęć, no bo po co kto ma mi później, <clears throat> powiedzmy, no nie wiem, włamać się na to konto i skorzystać z tych moich zdjęć i na przykład się podszyć pode mnie, tak? Też są takie sytuacje. Jest kra-, jest wiele kradzieży tożsamości na portalach społecznościowych. I też musicie na to uważać. Aha, co jeszcze, e, odnośnie haseł. Oprócz te-, oprócz tego, że trzeba ustawić silne hasło, warto też pamiętać o tym, aby je dosyć często aktualizować. Ja na przykład w pracy mam tak ustawione, że swoje hasło muszę aktualizować na jednym systemie co dwa miesiące, na drugim systemie co trzy miesiące, na kolejnym co miesiąc. Tak to wygląda. Ja sugeruję aktualizować w miarę możliwości hasło co miesiąc. Tak wymyślać sobie właśnie jakieś kombinacje, tak żeby jak najbardziej utrudnić, y, tutaj, mm, dostęp, y, do, do, do naszych danych, y, osobom niepowołanym. Co miesiąc po prostu zmieniać to hasło, tak żeby, żeby utrudnić. Słuchajcie, to jest prosta sprawa, wystarczy jeden znak dodać, jakikolwiek. I już potencjalny agresor, że tak powiem, odnośnie naszych danych ma, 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 ma sprawę już bardziej utrudnioną. Więc też tutaj zwracam, e, bardzo na to uwagę, żeby też te hasła, e, jak najczęściej aktualizować. I oczywiście zapamiętywać, tak? Zapamiętujemy w pamięci, nie na kartce. No moi drodzy, tak pokrótce by to było. Już nie będę mówił o programach antywirusowych i firewall, firewallach. Większość już w tym momencie, jak kupujemy sobie, y, nowy, nowego laptopa, nowy komputer, większość systemów operacyjnych już ma swoje wbudowane zabezpieczenia, systemy zabezpieczenia. Aha, tak, aktualizujemy też systemy, moi drodzy. Aktualizujemy systemy operacyjne, aktualizując systemy operacyjne, czy to w, na komputerze, czy to w telefonie, też zwiększamy swoje bezpieczeństwo, tak? Bo też te aktualizacje powodują to, że one się uodparniają na niektóre, yy, wirusy, nawet te nowo powstałe. Więc też, że tak się oczywiście wyrażę taką terminologią medyczną trochę. Więc też yy, warto o, na to zwrócić uwagę, warto yy, o tym pamiętać, o tych yy, aktualizacjach systemu. Moi drodzy, cóż, to by było na tyle. <clears throat> Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję, że y, zostaliście na moim kanale, pomimo tego, że ostatnio bardzo rzadko się udzielam. Szanuję to jak, naj, jak najbardziej. Będę, no może nie będę już obiecywał, że będę się starał, tak, bo nie wiem co jak będzie. Niemniej jednak nie pozwolę o sobie zapomnieć. Nie tak prędko. Także ma, ma, mam nadzieję, że jeszcze będziemy się y, tutaj słyszeli. Może jakaś audycja live będzie. Jest parę fajnych tematów można poruszyć, tak, na audycji live.
Do, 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 do czego też tutaj zapraszam. Zapraszam jak najbardziej do odwiedzania mojego kanału, do łapek w górę, komentarzy. Moja strona na Facebooku Umiarkowany Preppers, również zapraszam. No i co? Z mojej strony to tyle. To taka pigułka odnośnie tych wszystkich zdarzeń, które się działy. Aha, właśnie na, na społeczności, na moim kanale na, na YouTube, jak i również na, na mojej stronie na Facebooku właśnie de, wczoraj zamieściłem link ze strony Spyweb, z portalu Spy, Spider's Web, przepraszam, yy, odnośnie właśnie tego ataku hakerskiego, na, na tego wycieku da, danych z portali społecznościowych. Także zachęcam Was jak najbardziej do poczytania. Ja też pod, podlinkuję tutaj w opisie filmu. Jeszcze raz trzymajcie się, wszystkiego dobrego. No i mam nadzieję, niedługo będziemy, będziecie mogli mnie znowu usłyszeć. Cześć!